Dzień dobry bardzo, witamy się w poniedziałek.
So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past? Impossible. She'd turn away from me.
He's holding back, he's hiding, but what I can't decide. Why won't he be the king I know he is, the king I see inside?
Jest godzina już, słuchajcie, 9:30 i ja właśnie będę zajadać drugie śniadanie, które jest mało instagramowe. Gotowałam sobie fasolkę szparagową, bo tak mi się chciało, słuchajcie. Więc ja sobie zjem fasolkę szparagową. Za ten czas umyłam głowę, żeby mi troszkę przeschła, a później ją delikatnie podsuszę. Zabrałam się za mniej więcej takie... Zabrałam się za minimalne porządki, czyli wszystkie zabawki na kupę złożyłam. Tam zrobiłam blokadę dla Stefana. No i tam już będę ogarniać później kuchnię. I tą kuchnię przede wszystkim. To muszę wszystko wrzucić do takiego baka z zabawkami i zanieść, słuchajcie, na górę. Tutaj zablokowałam wszystko Stefanowi, żeby mógł spokojnie, pięknie wszystko poodkurzać. Także ja idę się zabieram za jedzenie. O, uwaga, dzwon. Już miałam zabierać się za jedzenie, a zadzwonił, słuchajcie, kurier i przyniósł nam 3 paczuszki, także pomyślałam, że sobie otworzę je z wami. Nie mam pojęcia, gdzie was postawię. Czekajcie. Postawię wam tam. Mam nadzieję, że Stefan nie będzie nam przeszkadzał. Nie skupiajcie się na reszcie za mną. Pierwsza paczuszka z Reserved. I ja wam pokażę tutaj tak na szybko. A zrobię wam haul zakupowy. Dla dzieci chyba już nie. Także pokażę wam. Dla Juanito kupiłam taką boksereczkę. Jeszcze właśnie z myślą na wakacje. Dla siebie kupiłam spódnicę. I nie wiem, w jakim rozmiarze wziąć, więc wzięłam jakby dwa rozmiary. Ona jest taka asymetryczna, zielona. Wzięłam dwa rozmiary, zaraz przymierzę. Wzięłam sobie też takie spodeneczki. Widzę, że eski są dość spore. Zaraz je przymierzę. Takie właśnie na szybko na śniadanie, żeby założyć. Dla Juanito żółty podkoszulek. Również na wakacje. Błękitny podkoszulek, również na wakacje dla Juanito. Bodziak Dla Zoe. Jakby nie miała dosyć, no ale cóż. Granatowy dla Juanito. One się nam nawet super sprawdzają. Taki crop topik dla mnie. Zamówiłam sobie ostatnio S-kę i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy w XS się wcisnę, ale ta S-ka jest tutaj na dole taka dość szeroka. Ja sobie zamówiłam taki zwykły topik, słuchajcie, w paseczki i ta spódnica w drugim rozmiarze. Więc to jest wszystko z Reserved, z Mohito. Jedną sukienkę zamówiłam i zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. To miała być sukienka z takimi mega odkrytymi plecami i powiem wam szczerze, że chyba jest. Jest. Mam nadzieję, że będzie ładnie wyglądała. Taka, słuchajcie, długa, długa, długa. Nie wiem, czy nie jestem za niska do niej, no ale to zaraz się okaże. I widzę, że Zara. Nawet nie wiedziałam, że coś zamówiłam z Zary, no ale cóż. Ale tego nie otworzę chyba bez noża. Okej. Zamówiłam kurtkę mojemu dziecku i powiem wam szczerze, że jest ogromna. Nie wiem, kiedy ona będzie ją nosić. Przegięłam z rozmiarem. Nie wiem, zobacz, najwyżej ją zwrócę. Bluzę dla Juanito zamówiłam. Białą, bo takiej właśnie mu brakowało, białej bluzy. Dla Juanito zamówiłam jeszcze taki topik, znaczy no, krótki rękawek. I powiem wam szczerze, wziąłam 128. Muszę mu przymierzyć, czy nie będzie. I dwie pary buciczków na przyszłość dla Zoe, jak już będzie sobie chodziła, bo są wielkie. I zaraz obczaję, czy nie będę musiała zwrócić. Tych na pewno nie zwrócę, bo to są adidaski, więc takie adidaski to w każdej porze roku można nosić, a te zimowe nie bardzo, więc to musiała ogarnąć. Także ja teraz idę jeść, Stefan tutaj kończy odkurzanie, zaraz go wrzucę jeszcze tam, w drugą stronę. I ja idę jeść. Sara, co sądzisz o tym, że matki są w takiej małej przymierzalni dwie? Nic. Dajcie mi wieszak. Trzymaj. Pomachaj. Cześć!
Zrób papa. Pa, pa, pa.
Pa, pa vlog!
Pa, pa.
<laughs> Kamila jest mistrzem promocji i wychwytuje po prostu rzeczy droższe. O co tam? <laughs> Promka, Mistrzostwo Świata. Lalucha? Lala!
Ale ona podrywa.
A no tak, no sorry. Mini zakupy.
No co? No to chodź, wstawaj. Wstań sobie. Nie chcesz wstawać? O, pokaż, pokaż jaka jesteś. Na rowerku będziesz, tak? Chodź tutaj, Zołka. Chodź tu. Chodź tu, Zoe. Zoe. Kejkes? Serce! Chodź. Nie? Przyklejka się zrobiłaś, nie? Cycek matki. Chodź. Co się stało? Chcesz piciu? To chcesz? Chciałeś zobaczyć zakupy? Co, koteczku? Nie wiadomo. O nie. Ten pchacz schowam, bo dzieci się biło o niego.
Pierwszy, bo ja to
Nie ogarnę tego z nimi dwójką tutaj. Ale ty stepa nie bierzesz!
nie
Nie, bo ja biorę dla ciebie plankę, żebyś mógł jechać. Jak się zmęczysz. No to już do siedzenia. Ale Julie, ja nie będę ciągnęła tej z powrotem. Bo to jest daleko, to nie jest tak blisko.
O, to ja nie chcę zabrać.
No.
Ty to dobrze wymyśliłeś.
Matka dobrze wymyśliła.
No, a pierw jeszcze nie jestem zmęczony. Gdzie? A gdzie jest podstawka?
Najpierw nie wiem. Już idziemy po nią do tego.
Auto?
Nie, do...
Bagażnik.
Nie, do...
Fiatu? Domu? Auto?
Nie, Joey. Także uważaj.
Ba, ba, ba.
Idziemy na plac zabaw. Z całą ekipą.
Idziemy na plac.
Ja i moja limuzyna.
Ale popatrz, gdzie jest tata.
Uważaj.
Gdzie jest tata polecił?
Taty nie ma. Czekaj, tutaj. Przypilnuj siostry. To pusta skorupka.
A, no bo dobrze.
Ta. Pusta jest, weź sobie. Czy oni to znalazł ślimaka? Znaczy no, powiedzmy.
Kto mówił?
Nie, wyszedł może. Dobra.
A jak się wyszedł?
Nie wiem, koteczku. I tutaj wpinam podstawkę.
Jeszcze nie.
No teraz nie będziesz jechał.
Bo przecież
O.
tak szybko nie.
I zobaczcie. Limuzyna.
Pójdziemy już?
Idziemy już. Idziemy na plac zabaw.
Ale to już nie.
A łopatki? No właśnie.
Dobrze, że w tym domu jeszcze ja pamiętam. Popilnuj Zołki. Teraz. Buziaczki, jakie słodziaczki, buziaczki. Dobra, zapakowani. Jedziemy.
Mamo, pomożesz!
Co? Tam nie, tam ja ta sama nie dam rady. Nie, nie mam siły, Juanito.
To ja tam nie mogę już tam iść, bo ludzi Mario.
To wejdź tędy.
To jest wielkie.
Ale spróbuj. Brudne. O.
I tak się udało.
No chodź. Już, Zoe.
Czekaj, ja muszę coś zrobić.
Musisz szybko pedałować. Nie no.
Nie lubisz.
Musisz szybko bardzo.
Tak?
No. Już.
Ale popatrz.
No nie wiem. Co to za rączki? Zdejmuj butu. Butu. Musiałam sobie spiąć włosy, słuchajcie, bo upał. Jak nie wiem co. Patrzcie na to. Prawie mam grzywkę, widzicie? Masakra, ale jak to mówiłam, dzieci, kobieta zmienną jest, ale dzieci są też zmienne. Zaliczyliśmy 3 place zabaw. Tak, tak, tak. I wróciliśmy do domu, bo jest, słuchajcie, straszny upał. Dziwne, bo to już jest dość późna godzina, ale nadal jest upał. Także ja teraz chwilę chociaż z 10 minut usiądę sobie, bo ta mała piczka przed chwilą się zasikała mi tutaj, więc musiałam posprzątać. No, szybko musiałam posprzątać, bo zdjęła sobie pampersa i słuchajcie, nasikała na ziemię. Hit, normalnie hit. Ała. Także widzicie, ja bez rzęs, bo jak widzicie nie mam ani jednej, ani ich nie maluję, więc no, prezentuję się tak właśnie, bez rzęs. Dobra, dupa Jasiu, mały ma teraz 10 minut spokoju, bo wyhasał się na placu zabaw. Także my odpoczywamy 10 minut i Dalej będziemy z kopytem. Słuchajcie, dzieci już śpią dawno, dawno. A ja idę ogarniać trochę salon i tak dalej i też myślę, że będę szła spać. Tak mniej więcej gdzieś o 11 chcę położyć, żeby się wyspać. Także idę się teraz wykąpać i widzimy się jutro.